Wiele się tu można nauczyć.
Z czymkolwiek przyszedłeś, zostaw to tam. Mam tu listę oczekujących i całą stertę rupieci do naprawy.
Jesteś mechanikiem?
Tak, Harley, zastępca naczelnika czwartej załogi w Horcie w Ignadonie. To kiedyś. Teraz jestem raczej starszym naczelnikiem nadzorującym pracę jedynego idioty, który tu zapieprza. Czasy Hortu się skończyły. Tu wszyscy jesteśmy prawdziwie wolnymi ludźmi. To znaczy, że jeśli chcesz coś naprawić, będziesz musiał zapłacić.
Ten szakal jest twój?
Nie mam pojęcia, skąd się wziął. Po prostu pojawił się pewnego dnia. Na jego widok omal nie dostałem zawału. Ale teraz nie jest źle. Na razie nie próbował nikogo zjeść, nie szalał. Więc póki nie sra na moje narzędzia, może to być.
Co umiesz naprawić?
A co chcesz, żebym naprawił? Cokolwiek to jest, są spore szanse, że dam radę. Prawdopodobnie dałbym też radę naprawić to, zwisając głową w dół pod pełnym ostrzałem wroga. Czyli, że naprawienie tego tu to pikuś. Ile ja bym dał za prawdziwe wyzwanie? Mecha, oblatywacz, cokolwiek. Byle wymagało prawdziwej wiedzy i prawdziwych umiejętności.
Masz jakieś doświadczenie ze sprzętem latającym?
Latającym? Masz na myśli plecaki odrzutowe? Mówimy o konkretnym modelu?
Miałem na myśli coś większego niż plecak odrzutowy.
Większego? Z tego co wiem, jedyna większa zabawka latająca to alpski oblatywacz. Co? To o to ci chodzi.
Tak.
Nie mam pojęcia, jak masz zamiar wejść w posiadanie takiego cacka. No, chyba że chodzi ci o oblatywacz, który rozbił się w Edanie. Jeśli tak, to lepiej się pospiesz. Słyszałem, że ludzie szukają pilota.
Mógłbyś dostać się do tego oblatywacza?
O, mogę wiedzieć, gdzie go znaleźć. No dobra, właściwie to od kiedy się dowiedziałem o tym wypadku, nie mogłem usiedzieć na miejscu. Musiałem go zobaczyć. Stwierdziłem, że to szansa, by wreszcie zobaczyć tę konstrukcję z bliska. Udało mi się prześlizgnąć między patrolami berserków w Edanie i dotarłem do starego obserwatorium, by lepiej mu się przyjrzeć. Jest dość mocno uszkodzony. Uderzył w szczyt i spadł w dół po zboczu góry.
Myślisz, że mógłbyś go zreperować?
Tam w górach raczej nie. Ale jeśli silnik nie uległ zniszczeniu, myślę, że ktoś mógłby nim tu przylecieć. A wtedy miałbym szansę spróbować.
Mógłbyś naprawić silnik?
Cóż, potrzebowałbym wysokoprzepustowego przewodu hydraulicznego. A czegoś takiego nie znajduje się od tak. Pewnie można byłoby wziąć taki z drugiego oblatywacza. Tylko jakim cudem miałbyś to zrobić? Albo mógłbyś sprowadzić tu jednego z kolosów bojowych z serii siedemdziesiąt trzy zero zero. One też mają wmontowane takie wysokoprzepustowe przewody. Krótko mówiąc, lepiej o tym zapomnieć. Hmm, nie tak, żeby to było całkiem niemożliwe, ale mimo wszystko pewności nie ma, nie?
Czy jeśli zdobędę przewód, naprawisz silnik?
<laughs> Tak, dobry dowcip. Co? Mówisz poważnie?
Zdobędę przewód z bojowego kolosa z serii siedemdziesiąt trzy zero zero.
Serio uważasz, że dasz radę się z nim rozprawić? Dobra, słuchaj. Jest jeden kolos, z którym może ci pójść odrobinę łatwiej niż z tymi pełnosprawnymi. Słyszałem, że zaczął wariować z powodu uszkodzonego zespołu sterującego. Podobno nadal działa, jest gdzieś w górach na południu Ignadonu. Ale nawet mimo tej usterki trzeba być szalonym, by próbować go pokonać.
Jesteś klerykiem?
Byłem. Szkoliłem się w horcie. Ale ta religijna gadka mnie nie przekonywała. Dlatego szukałem sposobu, by dalej robić swoje, bez tych wszystkich modłów i kazań. Muszę przyznać, że w horcie trafiała mi się o wiele ciekawsza maszyneria.
Opiera się na Eleksie. A wiemy, że...
Ej, ty! Gdzie się wybierasz? Nic tu po tobie. Wstęp tylko dla wybranych.
Nie wygląda mi to na teren tylko dla wybranych.
Co? Mam specjalnie dla ciebie wybudować ogrodzenie? Wykopać fosę? Postawić kilka znaków? Wstęp wzbroniony, bo ja tak mówię.
Dlaczego nie można tu wchodzić?
Powiedziałem, że nie można? <laughs> Najwyraźniej za długo tu siedzę. Chodziło mi o to, że to niebezpieczny teren. Przetrwać tutaj jak próbować rozpalić grilla w lodowym pałacu. Mutanty są wszędzie. Czekają na ciebie. Lepiej iść prosto do naszego obozu, a najlepiej w ogóle się stąd zabrać, zanim się skończy jako obiad mutanta.
Waszemu obozowi przydałaby się lepsza ochrona.
Zrobiliśmy tyle, ile się dało. Chcesz pomóc? To śmiało.
Na Magalanie wszędzie są mutanty.
Tak, ale te tu to najwstrętniejsze kurewstwo. Nieważne, ile ich zabijesz, ciągle wracają. Teraz przynajmniej z dziesięć czai się gdzieś w krzakach. Czekają! Przyczajone w ukryciu.
Dlaczego ich nie zabijesz?
Zabiłem już siedem czy osiem, ale jest ich jeszcze dziesięć. Zawsze jest ich dziesięć. Wciąż wracają. Musimy zadecydować, czy zostajemy tu, by bronić matecznika, czy idziemy rozprawić się z nimi i zostawiamy obóz bez ochrony. Zostawianie obozu to według mnie nie najlepszy pomysł.
Mógłbym iść z tobą i pomóc ci z mutantami.
Tak? Byłoby super. Ale nie mogę zostawić matecznika bez ochrony. Yy, czekaj! Mam pomysł. Jeśli zwabisz je tu, jednego po drugim, będziemy mogli się z nimi rozprawić. I nie będę musiał opuszczać stanowiska.
Idziesz ze mną, albo zapominamy o całej sprawie.
Tak myślałem. Obiecujemy złote góry, a jak przyjdzie co do czego... Mocny, ale tylko w gębie, co? Mówiłem ci, że nie mogę opuścić stanowiska. Moim zadaniem jest obrona obozu. Jeśli mutanty zaatakują, tylko ja będę w stanie ochronić wszystkich w obozie. Jeśli odejdę, bez problemu dostaną się do obozu. Nic z tego. Albo robimy tak, jak mówię, albo zapominamy o sprawie. To jak będzie? Piszesz się? Zwabisz mutanty jednego po drugim?
To było niesamowite.
Miej się na baczności.
Tutaj.
Mutanty zabite.
Co, wszystkie? Pozbyłeś się wszystkich?
Wszystkich, które znalazłem.
Cholera, to sporo! Nie wiedziałem, że byłem aż tak spięty. Znów mogę zacząć oddychać. Masz, to zapłata za pomoc. Idę do matecznika. Chodź ze mną, jeśli chcesz. Przyda nam się ktoś taki jak ty.
Naczelnik obozu Eckart to zawzięty gość.
Zgadza się. Ale cieszę się, że jest z nami. Gdyby nie jego umiejętności, skończylibyśmy jako uczta dla mutantów. Zyskałeś jego sympatię. A to dowodzi, że jesteś dokładnie taki, jak myślałem. Świetnie ci idzie.
Jonesy, zwiadowca, bardzo angażuje się w swoją pracę.
Jemu zawdzięczamy życie. To oddanie zapewnia bezpieczeństwo całemu obozowi. Cieszę się, że mu pomogłeś. Teraz będzie wiedział, że może na ciebie liczyć. Stale się rozwijasz.
Wasz mechanik Harley to zdolniacha.
Ma talent. Jego umiejętności okażą się niezastąpione, gdy nadejdzie ten czas. Słyszałem, że wspólnie pracujecie nad oblatywaczem. Taki sprzęt bardzo nam się przyda. Jeśli udało ci się zdobyć zaufanie tej trójki, masz zaufanie całego obozu. Zasłużyłeś sobie, by tu zostać. Wieża, która góruje nad matecznikiem, jest twoja. Proszę, oto klucz. Ta wieża to tylko ściany i rodzaj symbolu. Jeśli jednak uda ci się uczynić ją swoim domem, pamiętaj, że zaufanie rodzi się z wypełniania obietnic, a nie z ich składania. Dobrze się spisałeś. Czekam na twoje kolejne wyczyny.
Pomogłem Eckartowi zabezpieczyć obóz.
Bardzo dobrze. Zdążyłem poznać twoich towarzyszy. Ciekawych ludzi dobierasz do współpracy. Jednak jakimś cudem udało im się dopasować do naszej grupy. Dobrze się spisałeś. Czekam na twoje kolejne wyczyny.
Udało nam się pozbyć grasujących w okolicy mutantów.
Dzięki tobie zyskaliśmy czas. Natura nie znosi próżni. Wkrótce pojawią się nowe. Jednak póki co matecznik stał się bezpieczniejszy. Wciąż mamy sporo do zrobienia. Jestem pewien, że pomożesz również i w tych zadaniach.
Naucz mnie czegoś.
Jasne.
Fascynujące.
Naucz mnie czegoś.
Ja?
To za mało. To za mało.